Witam serdecznie Bartosza w rozkładzie na cztery, na nadchodzący tydzień, czyli w zasadzie do przyszłego wtorku, bo robimy na tydzień tydzień, nie tydzień kalendarzowy tydzień, tylko cały tydzień. Bartosz pyta, co u niego w tym tygodniu będzie słychać, jakie przed nim wyzwania, co mu pomoże osiągnąć stan, do którego zmierza w tym tygodniu. Bardzo proszę o odpowiedź karty. Myślę, że to będzie już dzisiaj ostatnie wróżenie, bo było trochę tego. Zachęcam wszystkich jeszcze raz z tego miejsca do zadawania pytań, pisania do mnie na fanpage'u, komentowania, subskrybowania, lajkowania i robienia wszystkich innych youtubersko, influencersko, wszelakich rzeczy, które pomogą robić zasięgi wróżce Sikorze, żebym mogła docierać z moimi przekazami do większej ilości osób chętnych do poznania swojego losu. Tym razem Bartosz, osoba, osoba imienna. Bartosz pyta, co go czeka. Przestawiamy te rzeczy. Co go czeka w tym tygodniu? Co czeka Bartosza w tym tygodniu? Proszę o odpowiedź. Ty w tym momencie odpoczynek, odpoczynek, zatrzymanie. Dokąd zmierzasz? Gdzie chcesz się zobaczyć za tydzień? Kto co ci w tym pomoże? I wyzwanie. Przetasujemy jeszcze. Nie patrzymy na spody. Nie patrzymy na spody. Tam była ładna karta na spodzie, ale, ale nie patrzymy na spody. Wyzwanie. Wyzwanie dla ciebie na ten tydzień, Bartoszu. Tą, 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 tą. Okej, nie patrzymy. Gdzie to mam położyć? Za mało miejsca. Dobrze, Bartoszu, ty w tym momencie zatrzymanie, odpoczynek, troszkę wycofanie z życia, taki, taki moment, jest mi całkiem dobrze, jest mi całkiem okej.
Yy, raczej nie wchodzę w żadną akcję teraz, raczej nie angażuję się w żadne, yy, w żadne rzeczy, które mogłyby zaburzyć mój porządek, który mam. Jest to raczej taka przyjemna energia. Gdzie jest książeczka? Gdzie jest książeczka? Książeczka. Ta karta już wiele razy wypadała, ona jest bardzo ładna, yy, i, i pokazuje fajną energię, ale jeszcze przeczytam Ci, przeczytam Ci tą, yy, tą kartę w, w kontekście tutaj. A woman is resting up in the sky. She has found her special, special place on top of the moon. Clouds are protecting her from noise and other distractions. Four feathers falling softly from the sky, reflecting the peaceful atmosphere she is surrounded by. In this place, the woman finds perfect tranquility and silence to contemplate and regenerate. Upright meaning. Uh, respite, time, time out, meditation, reflection, recovery, tranquility. No, czyli taki, taki trochę, taki trochę powrót do siebie, medytacja, zatrzymanie, yy, spokój, raczej bez żadnych wywrotowych rzeczy. Ty w tym momencie. Yy, gdzie chcesz się zobaczyć za tydzień? Jaka to będzie energia? Nine of Swords. Nine of Swords. No, zmierzenie się z jakimś... Zmierzenie się z jakimś wewnętrznym problemem. Problemem demonem. Problemem koszmarem. Coś tutaj w tobie jest takiego, co domaga się zauważenia. Coś tutaj siedzi. Karta wypadła w odwrocie. Zaraz przeczytamy, więc to, to trochę zwiastuje może, może nie, nie, nie do końca aż taki, taki dramat, jaki mo-, można by się było spodziewać, e, tutaj po tej karcie, która mówi o trudnym doświadczeniu jednak mimo wszystko, wewnętrznym trudnym doświadczeniu, bo to nie będzie doświadczenie z zewnątrz, tylko to jest two-, twoje wewnętrzne doświadczenie, które, które gdzieś tam cię czeka. Yy, to była karta, gdzie chcesz się zobaczyć w tym tygodniu, więc może ty tak naprawdę ty chcesz sam gdzieś tam do tego sięgnąć i, yy, i się z tym zmierzyć. Przeczytam ci, yy, przeczytam ci opis. Ta karta wypadła już dzisiaj raz w, w rozkładzie pieskowym, yy, jako karta ostrzeżenie, ale tutaj możemy ją interpretować trochę inaczej. A woman wakes up in the middle of the night. A nightmare has turned her room into a dark and frightening place. She is shaken from fear and worries. Nine pairs of eyes are watching her and won't, won't let her rest. They symbolize the woman's anxiety and depression. No ale w odwrocie mamy peace of mind, perspective, objectivity, letting go of worry.
Myślę, że to jest całkiem, całkiem mimo wszystko optymistyczna sprawa, ponieważ tutaj jesteś tak naprawdę peace of mind. Więc ja bym tą kartę interpretowała jako mogą się przebijać gdzieś tam w twoje, w twoją, w twoją świadomość jakieś takie rzeczy z wnętrza, ale mimo wszystko to nie będzie na pewno jakiś wielki po prostu koszmar i dramat, który ci wybije. Natomiast y, to może się pojawiać, ale to jest też jakby miejsce, w którym ty chcesz sam się znaleźć pod koniec tego tygodnia. Więc może po prostu ty sam zaczniesz gdzieś powoli dopuszczać do siebie te trudne sprawy, te trudne myśli, te trudne emocje, ale podchodzić do niego właśnie z takim peace of mind i z takim, z taką wiedzą, że to jest tylko i wyłącznie wnętrze, że nic się tak naprawdę takiego nie dzieje, a wszystkie te rzeczy tak naprawdę rozgrywają się w obrębie twojego, twojej własnej głowy i twojego serca. Co kto ci w tym pomoże? Five of Swords. Five of Swords, no to jest taka nieprzyjemna karta. W ogóle widzę tutaj, że mm, póki co same miecze nam powychodziły. Mamy czwórkę, dziewiątkę i piątkę mieczy. Miecze, czyli taka, mm, taka energia intelektualna, ale też energia idei i nowych pomysłów. Więc tutaj karta, tutaj kartka piątki mieczy to jest karta e, takiego trochę grania nie fair, takiego trochę e, zwycięstwa może czyimś kosztem. E, więc dosyć, karta jest dosyć trudna, natomiast jeżeli by ją interpretować jako co może ci w ty-, kto co może ci w tym pomóc, e, to ja bym tutaj, ja bym tutaj poszła w taką interpretację bardziej mm, chęci może a, piątka mieczy. Może he, takie, takiego zmierzenia się z własnym, yy, z własnymi takimi ciągotami do tego, żeby mm, trochę swoim własnym kosztem spychać te trudne emocje gdzieś tam na bok, gdzieś tam nie, nie dopuszczać ich do głosu. Yy, to są takie koszmarne emocje, to są, to są przykre i trudne sprawy, ale tak naprawdę w odwrocie to nie jest jakiś wielki dramat, więc one mogą tak po troszeczku wychodzić, po troszeczku wy, e, gdzieś tam się wydobywać. E, I to bym traktowała jako co może ci w tym pomóc, dopuszczaj je. Nie, nie bądź sam, nie walcz sam ze sobą.
Nie, nie, nie bądź w takiej energii, w której sam przeciwko sobie troszkę stajesz, że pojawiają się jakieś niewygody, pojawiają się jakieś trudne emocje, a ty sam nie, nie, nie będę na to teraz patrzył, nie będę się tym teraz zajmował, nie będę się na tym teraz skupiał. To robisz sam tak naprawdę sobie krzywdę. Jeżeli by to traktować w kontekście ciebie, ciebie jako osoby, a nie, a nie jakichś ludzi, którzy, którzy po prostu ym, tak się zachowują wobec ciebie lub ty wobec nich, to ja bym to potraktowała jako twój, twoją taką wewnętrzną, wewnętrzną integrację. Dopuszczać te, do głosu też te, te niewygodne emocje, żeby one mogły się wyrazić. Mogły, pozwolić sobie samemu na to, żeby, żeby je wyrazić i nie traktować je jako gorsze czy lepsze i nie swoim kosztem swojego dobrego samopoczucia spychać to z powrotem do, do gdzieś tam do głębin. Wyzwanie tego tygodnia. Ten of Cups. Ten of Cups to jest wizja przyszłości trochę. Wizja przyszłości. Tutaj jest, to jest karta rodziny. To jest karta takiego spełnienia i rodzinnego, i, i takiego spełnienia wewnętrznego też, takiej pełnej integracji i takiego, takiego spełnionego, spełnienia emocjonalnego. Tutaj mamy miecze, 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 natomiast tu mamy puchary, które są emocjami. To są emocje. E, więc całość tego, tego rozkładu bym traktowała właśnie trochę tak. Dużo tych mieczy. Musisz troszkę, troszkę stanąć tak naprawdę do tych mieczy. Wychodzisz z mieczy. I do przerobienia są miecze, ale to jest, że tak powiem, konieczne po to, żeby móc sobie tutaj myśleć o, o takim emocjonalnym spełnieniu. O takim, takim spokoju, o takim, e, taki, takiej pełni, takiej emocjonalnej pełni. Pewne niewygodne rzeczy trzeba, trzeba w jakiś sposób y, dopuścić po prostu do głosu. Dopuścić do głosu i, i, te, i te takie właśnie trudne, koszmarne, powiedzmy, e, emocje, które to jest często tak, że one nam się wydają koszmarne. One wcale nie są takie złe, e, tylko nadajemy im takie znaczenie. A to nas bardzo często chroni przed, nie chroni, tylko nie pozwala nam w pełni odczuwać naszej, naszej pełni emocjonalnej i naszego spełnienia emocjonalnego. Także ogólnie pozytywnie widzę ten tydzień. Troszkę pracy wewnętrznej. Troszkę pracy wewnętrznej, ale ta karta była w odwrocie, więc to nie będzie jakaś taka koszmarna, tragiczna praca. Yy, troszkę wyjść ze strefy komfortu przez ten tydzień. Jesteś w strefie komfortu, jest Ci tam komfortowo. Troszkę wyjść ze strefy komfortu, troszkę, troszkę popracować nad takim swoim wewnętrznym konfliktem, przerobić te trudne emocje gdzieś tam, może nawet nie przerabiać, może nawet nie masz co przerabiać, ale dopuścić je. Po prostu dopuścić je, pozwolić im powiedzieć, co chcą powiedzieć sobie, cokolwiek by to nie miało być. Eee, I wychodzisz z, ze spełnieniem emocjonalnym. Także ładnie. Także ładnie. Dobrego tygodnia, Bartoszu. Pozdrawiam.